Kwiatostany usychają, opadają. Co się dzieje? Niepokoimy się i prawidłowo, bo uprawiamy pomidory po to, żeby je mieć. W tym odcinku dowiesz się o trzech bardzo ważnych przyczynach, dlaczego tak się dzieje i co ważne, jak temu zaradzić, czy da się temu zaradzić i w jaki sposób. Co teraz, w tym momencie my możemy zrobić. Do nagrania tego odcinka zmobilizowała mnie jedna osoba z Was, pisząc do mnie taki komentarz. Proszę o pomoc. Moje pomidory zawiązują owoce na dwóch dolnych gronach, a na kolejnych kwiatki usychają i odpadają. Mam na myśli pomidory w foliaku. Pozdrawiam. To nie dotyczy tej jednej osoby, ale wielu osób z nas, dlatego postanowiłam, że nagram, dowiem się, poszperam, poszukam, ale w takich źródłach pewnych i tutaj oparłam swoje poszukiwania, sięgnęłam do wiedzy z Instytutu w Skierniewicach i do pracy doktorskiej z Wrocławia. Pani Joanna Bykowy, praca doktorska z Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu, rok 2023. Oczywiście ja tej pracy nie czytałam od deski do deski, ale przeglądając, po prostu szukałam i wyciągnęłam właśnie te informacje, które dotyczą opadania kwiatostanów. A żebyście nie czuli się odosobnieni, to weszłam do mojego szklarniowego gąszczu i chcę Wam po prostu pokazać, że u mnie na gdzieniegdzie też taki opadnięty, zwisający, uschnięty kwiatostan się zdarza. Zobaczcie. Kolanko razem z całym kielichem, kwiatostanem po prostu już opadło i sobie wisi. I czeka, kiedy ma tylko spaść. Jedno, drugie. Tutaj na tym gronie widać już spadły kwiaty. Zostały tylko takie kikuty. Całe szczęście nie dotyczy to wszystkich kwiatostanów, ale przypuszczam, że gdybym tak się przeszła po szklarni i policzyła, to może kilkanaście co najmniej będzie mi brakowało pomidorów. Właśnie przez to opadanie czy usychanie. Zacznijmy sobie od takiej najbardziej chyba prozaicznej przyczyny, która w tym czasie mogła u nas w szklarniach występować. Właśnie było bardzo gorąco.
Duże zapotrzebowanie na wodę i no właśnie wilgotność gleby nie powinna spadać w okresie kwitnienia i pełnego owocowania poniżej 70-80%. A do tego, jak zbyt głęboko wzięliśmy sobie do serca informację, która popłynęła za przeazotowaniem naszych pomidorów, bo mieliśmy jak byki krzaki i zaczęliśmy je troszeczkę, te podłoża przesuszać, no to mogliśmy się właśnie z drugiej strony, no mogło się też to odbić na właśnie kwiatostanach. Ja w tym czasie nie stosowałam się do tego przesuszania, po prostu nawadniałam glebę tak, żeby ona była wilgotna. I tutaj sobie właśnie takie jedno ciekawe zdanie zanotowałam. Niedobór wody w tej fazie wzrostu roślin powoduje opadanie i zrzucanie kwiatów i zawiązków albo tworzenie stosunkowo małych owoców, a także wystąpienie suchej zgnilizny wierzchołkowej. Ja suchej zgnilizny na razie nie doświadczyłam w tym roku, ale to też właśnie może być przez to takie odpowiednie nawadnianie tych roślin. Oczywiście o nawadnianiu w tym roku nagrałam też odcinek. Kto nie oglądał, to podlinkuję Wam, może w pierwszym komentarzu. Tam są takie naprawdę według mnie ciekawe wskazówki co do tego podlewania, bo mamy bardzo różne metody rozprzestrzeniane po internecie, poobserwować na swoich pomidorach, ale też tak na zdrowy rozsądek. Ludzie też mądrze się tym już zajęli i właśnie nam pomogli w tym, że możemy trochę wiedzieć, w jakim kierunku pójść. Ja już nagrywałam o tym, dobra, nie rozgaduję się więcej. Niedobór wody w podłożu wpływa również na zakłócenia w pobieraniu i transporcie wapnia, co powoduje również suchą zgniliznę wierzchołkową. Oczywiście, że nie można iść też w drugą stronę, żeby przelewać naszych pomidorów, dlatego że możemy doprowadzić do gnicia, żółknięcia liści i tak dalej. Więc tutaj właśnie nie chodzi o to. Nawet było powiedziane, że takie dobowe zużycie wody w czasie kwitnienia i owocowania wynosi od 4 do 7 litrów na metr kwadratowy. Oczywiście w zależności od pogody, od temperatury i od też systemu, jakim podlewamy, czy to jest kropelkowo, czy nie, bo wiadomo, że kropelkowo tutaj wody trochę mniej nam się zużyje. Drugi powód to niedobory, a z nimi związane pH podłoża. A konkretnie było tutaj powiedziane o niedoborze cynku, który może być spowodowany właśnie niewłaściwym pH powyżej 7,5 lub poniżej 5. Czyli zbyt zasadowe albo zbyt kwaśne dla pomidora powoduje właśnie, że roślina nie jest w stanie pobrać sobie na przykład tego cynku.
który też niedobór tego cynku właśnie powoduje zrzucanie kwiatostanów. Niedobór cynku może też być powodowany nadmiernym nawożeniem fosforem, ale też nieodpowiednią pogodą, zimno i wilgotno. Oczywiście, żeby stwierdzić niedobory cynku, no to trzeba by było jeszcze poznać inne zmiany, które by jakby to potwierdziły, patrząc na roślinę. To, czy będziecie sobie ten cynk uzupełniać opryskiem, to już do Was należy. Natomiast ja skupiłabym się bardziej właśnie na tym podłożu, na odpowiednim pH gleby. Jeżeli nie macie, to po prostu kupcie sobie kwasomierz glebowy albo chociażby, no nie wiem, taki też mierzy to pH, pH-metr glebowy, chociaż on też nie jest taki dokładny. I po prostu weźcie sobie próbkę, czy włóżcie ten pH-metr i sprawdźcie sobie to pH. Jeżeli się okaże, że jest za wysokie, a prawdopodobnie tak się okaże, no to po prostu zakwaszajcie sobie tą wodę do podlewania. Możecie do tego użyć kwasku cytrynowego czy kwasu fosforowego. Tylko jeżeli jest nadmiar fosforu w glebie, a prawdopodobnie tego nie wiemy, no to nie wiem, czy ten kwas fosforowy w tej sytuacji byłby wskazany, aczkolwiek myślę, że to będzie lepsze, aniżeli po prostu lanie wody zasadowej do podlewania. No i trzeci powód. Szara pleśń. Szara pleśń to jest grzyb. Grzyb ten jest generalnie saprofitem, czyli on pomaga w rozkładzie materii organicznej, pomaga utrzymać równowagę w ekosystemach i saprofity poprzez właśnie przerabianie tej materii organicznej uwalniają fosfor, azot i węgiel, które przecież są niezbędne do życia. Ale wtedy, kiedy szara pleśń będzie miała naprawdę optymalne warunki do swojego rozkwitu i dodatkowo jeszcze roślina będzie na tą szarą pleśń szczególnie podatna, no to wtedy staje się bezwzględnym pasożytem, który właśnie również niszczy kwiatostany. I teraz patrzę sobie w aplikację pogodową i w tym najbliższym tygodniu, teraz w nocy 15, 14, 13 stopni Celsjusza. To jest właśnie optymalna temperatura teraz. Rozpocznie się optymalna temperatura, a do tego deszcz, no już w ogóle. To są po prostu najlepsze warunki dla szarej pleśni. Temperatura około 15 stopni i wilgotność, duża wilgotność powietrza. Więc teraz uważajcie na tą szarą pleśń i zaraz Wam powiem, co ja zrobię, I to jak najszybciej, bo szara pleśń nie tylko jest widoczna gołym okiem, ale może też być w takim stadium ukrytym, w takiej formie ukrytej. Nie będzie jej tak za bardzo widać, ale właśnie może te kwiatostany właśnie w tej formie ukrytej też porażać, bo ona właśnie sobie gdzieś tam w naszych szklarniach mieszka, gdzieś tam sobie żyje na tych martwych częściach organicznych i właśnie na tych uschniętych kwiatostanach, o kwiatach, które mamy na pomidorach teraz. O, tutaj właśnie szara pleśń będzie, o, chciała sobie się zadomowić. To też możecie sobie pousuwać te kwiaty wszystkie, bo szara pleśń właśnie będzie w tych sprzyjających warunkach włazić. Zarodniki szarej pleśni bardzo łatwo przenoszone są z prądem powietrza. Oczywiście musimy utrzymać wietrzenie szklarni, musi być przewiew i jak już macie takie na dole stare, już zużyte, powiedzmy liście, macie na przykład już grono w pełni wykształcone i możecie już te liście zacząć usuwać, to usuwajcie właśnie te dolne liście, żeby zwiększyć cyrkulację powietrza, bo to za gęste sadzenie właśnie roślin, brak przewiewu, to wszystko sprzyja właśnie temu dobremu klimatowi do rozwoju tych zarodników. Ja będę robiła dzisiaj oprysk HT, czyli oprysk tymolem, bo on jest grzybobójczy, bakteriobójczy, owadobójczy, więc on tutaj na tą szarą pleśń, jeżeli ona jest w takiej właśnie formie ukrytej, czy za chwilę będzie miałaby się gdzieś tam pojawiać, on na tą szarą pleśń na pewno będzie działał. Nie wiem, czy w 100%, ale na pewno zadziała. Wiem, że też jest Poliversum, ekologiczny środek, który też działa w jakimś stopniu, ale też doczytuje się, że wtedy, kiedy jest taka właśnie inwazja tego grzyba, no to już średnio się sprawdza. Ja będę właśnie tym tymolem pryskała. I teraz przy tym oprysku pamiętajcie nie robić tego na samą noc, bo właśnie ta wysoka wilgotność i w dodatku te opady deszczu i te chłodniejsze noce, które teraz nadeszły dla nas, <laughs> dla tych roślin, te opryski będą właśnie utrzymywanie się tej wilgoci około 8 godzin i więcej na liściach właśnie będzie powodowało to, że ta szara pleśń będzie chętnie się zadomawiała w naszych szklarniach. Więc opryski najlepiej robić tak, żeby przed zachodem słońca nam ten oprysk wysechł na tych liściach, żeby było sucho w szklarni. A rano jak najszybciej, jeżeli jest rosa, to jak najszybciej po prostu trzeba tą rosę usunąć. I wiecie, że nawet zaleca się po prostu ogrzewanie tej szklarni.
Po prostu ogrzać powietrze. My tego przecież nie będziemy robić, tak? Ale profesjonaliści właśnie w ten sposób podchodzą do tego tematu, że ogrzewają sobie szklarnię tak, żeby jak najszybciej wysuszyć. I teraz, jeżeli jeszcze będziecie usuwać wilki, choć przy takiej wilgotnej pogodzie, za bardzo Wam nie polecam, żeby to robić. Może w ciągu dnia, kiedy ta wilgotność nie będzie aż taka duża, to tak ostrożnie, ale jak będziecie właśnie obrywać te ogonki, czy ucinać liście już zbędne, to róbcie to przy samej łodydze. Nie zostawiajcie takich kikucików, bo te kikuciki, jak one będą sobie tam przysychały, usychały, to też będą takim zaproszeniem dla szarej pleśni, żeby tam sobie weszła i się rozgościła. Ciekawi mnie, czy wy na przykład smarujecie czymś zranienia, jak usuwacie na przykład, nie wiem, jakieś większe wilki i widzicie, że taka ranka jest większa, to czy smarujecie czymś te ranki, czy na przykład posypujecie cynamonem, to będę wdzięczna, jak się podzielicie w komentarzach i ewentualnie właśnie czym to robicie i czy to działa. No bo szara pleśń właśnie przez te zranienia też chętnie wchodzi na roślinę. Raczej podlewać w godzinach przedpołudniowych, tak żeby te rośliny właśnie nawodnić, ale też żeby nie powodować tej kondensacji wilgoci tak na noc. Szczególnie właśnie teraz, kiedy jest chłodniej i właśnie te sprzyjające warunki dla tego grzyba będą większe. Ale tak naprawdę to on rozwija się w temperaturze powyżej 0 do 30 stopni Celsjusza. Więc to nie jest tylko tak, że przy 15 stopniach to jest taka najlepsza temperatura dla niego do rozwoju właśnie teraz, w tym czasie, w którym jesteśmy. Ale pamiętajcie, że do 30 wysoka wilgotność i do 30 temperatura to zawsze będzie to jakieś ryzyko. I nawet niekoniecznie w formie takiej jawnej, właśnie ukrytej też. Wiecie już o trzech powodach. Pamiętajcie o tym podlewaniu, pamiętajcie o tych niedoborach, czyli o odpowiednim pH podłoża. No i pamiętajcie o tym dobrym mikroklimacie w szklarni, przewietrzaniu, obrywaniu już tych niepotrzebnych liści. Na przyszłość nie sadźmy za gęsto w szklarni. No i opryski czy podlewanie nie na samą noc, tak żeby to wszystko zdążyło przeschnąć i odprowadzić tą niepotrzebną wilgoć. Oczywiście są różne środki chemiczne na szarą pleśń, ale ja polecam Wam właśnie oprysk tymolem, ekologiczny oprysk, który naprawdę W wielu sytuacjach już potwierdził swoje działanie tutaj u mnie w szklarni, więc polecam. To nie jest mój przepis, to jest przepis, który dostaliśmy przez osobę o pseudonimie Pomodoro. Już Wam o tym kiedyś wspominałam, więc dostępny na internecie. Jeżeli macie jeszcze jakieś swoje takie pewne informacje co do opadania tych kwiatostanów, to proszę, żebyście w komentarzach przekazali nam wszystkim, żebyśmy swoją wiedzę poszerzyli, a jeżeli stosowaliście jakieś środki z tych właśnie ekologicznych na szarą pleśń i potwierdzicie ich działanie, no to też proszę, żebyście w komentarzu wpisali, żeby nam ładnie te pomidory kwitły, nie opadały te kwiaty i żebyśmy mieli ich dużo, żebyśmy mogli zakręcać do słoików na zimę i cieszyć się latem w słoiku. Pa!